Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Patryk czterdzieści pięć, PatrykGaming, a to jest gra Nitronic Rush. Czy jakoś tak. Nie wiem dokładnie, jak to się wymawia, wiem mniej więcej, że to jest gra. Gra dość dziwna, dość, dość dziwna, ale moim zdaniem bardzo fajna i właśnie teraz zacznę sobie w nią grać. Wybiorę tutaj sobie jakiś łatwy level, czy coś takiego. Go. Local. No i zaraz sobie tu pojedziemy samochodem. O, albo polecimy. O, lol. Dość dziwna gra, musicie przyznać, ale moim zdaniem świetna. Tym bardziej, że jest tu ta muzyka. Wow, wow. Dobra, F. Co robi F? Nie wiem, co robi F. O kurczę, ej, świetna jest ta gra. I dodam jeszcze, że muszę się tutaj troszeczkę skupić, bo trochę się obijam. Jest to gra darmowa. I ja wam podam link w opisie, gdzie będzie można sobie za darmo pobrać tę grę. Tym bardziej, jeżeli gra waży dosłownie jakieś megabajty, nie wiem, z piętnaście mega? A T, co robi? Aha. O, T się niszczy, dobra. Aha, dobra, to już ogarniam. O! Gdzieś na drogę do góry wskoczyliśmy. Ja cię, świetna gra. Ej, szczerze powiem, że bardzo mi się podoba. I będzie z tego chyba kilka odcinków, bo gra jest naprawdę zacna moim zdaniem. Klimacik ma fantastyczny. Trochę mi się kojarzy, wiecie, z taką nocą w Nowym Jorku. Wow. Spadam na dół. Z taką nocą w Nowym Jorku czy coś takiego. Dobra, jeszcze raz. Te oświetlenie w ogóle, te światło tutaj jest coś takie proste, ale daje taki niesamowity klimat. Jest wow. Kurde, naprawdę gra mi się podoba. No i co, pogramy sobie dzisiaj troszeczkę. Ja tu nie widzę dokładnie, gdzie mam jechać. Wow, różowy, fajny, jaki tunel. Eee, co? Aha.
Pat. <laughs> Dobra. Kontynuujemy sobie grę. Local. Nie wiem, czy to jest ten sam tor, czy nie ten sam, ale sobie pojedziemy. Chyba nie, chyba coś innego. Muzyka jest nawet fajna. Nie, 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 nie poza tor. Dobra. A, tu muszę chyba wyskoczyć. <gasps> Co ja zrobiłem właśnie? Dobra, nie wiem, co zrobiłem, wiem, że wypadłem z toru. Jak tam wjechać? Którym się lata? Dobra, te samo zniszczenie. Nie, no nie wiem, nie wiem, którym się lata. Zaczekajcie, sprawdzimy sobie control. Ja gram na klawiaturze. V S D. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Boost. Lol. Gdzie są skrzydła? Ja się pytam. O, V jest kamera. Można sobie kamerę zmienić? Yy. Nie wiem, jak to zrobiłem. Dobra, mniejsze. Mniejsze, nie muszę wiedzieć. Ważne, że mi się udało. Dzida. Do przodu. Nie no, naprawdę, nie wiem, jak to zrobiłem. Była taka chwila zawahania, bo myślałem, że będę musiał skończyć odcinek, no bo naprawdę nie wiedziałem, co mam zrobić. No ale wyszło jak wyszło, jakoś mi się udało.
I tyle. O lol. A co się stanie, jak w to wjadę? Aha, dobra. Czyli jednak muszę to omijać. Dobra. Jedziemy dalej. Kurczę, zobaczcie, jaka to jest świetna gierka. Nie no. Lol. Ale fajne. Jeżeli ktoś chce sobie zagrać, to naprawdę polecam, bo gra mi się... Gra mi się... No lol. Gdzie ja jadę? Nie wiem, co ja właśnie zrobiłem. Ale... Ale mniejsza, kogo to interesuje. To polecam naprawdę sobie pobrać tą grę. Bo to, bo to nic nie kosztuje, nic nie waży ta gierka, więc czemu nie? Ole! A, tu jakieś punkty dostaję, tak? Ua. Lol, jakie to jest fajne. Bez kitu, jeżeli będę miał pada, w następnym odcinku pogram sobie na padzie i myślę, że będzie jeszcze coś lepszego. A tymczasem gram sobie. Gram sobie jeszcze raz. Jak tutaj dojadę do mety. A, tam muszę doskoczyć, dobra. Już wiem. Jak tu dojadę do mety, to... To kończę ten odcinek. O, jak tam doskoczyć? Kto mi powie, jak tam doskoczyć? O. O! Jakbym był troszeczkę bardziej rozpędzony, to by się udało. Dobra.
No lol, nie trafiłem w rampę, czy jak to się tam nazywa. Jeszcze raz. No to samo. What the fuck w ogóle. Dobra, ostatni raz próbuję. O tak. A i tu nie było checkpointa, nie. No lol. No. Nie no, teraz naprawdę chyba. Jak doskoczyć, to tam muszę doskoczyć, a jeżeli nie uda mi się tam wjechać dalej, bo na przykład... Bo na przykład, wiecie, tej przeszkody tam nie będę umiał pokonać, to mówi się trudno. O, jakoś przejechałem. Dobra, wiecie co? Ja sobie wyjdę do menu. Gra jest naprawdę, moim zdaniem jest przeepicka, więc ja wam polecam tą grę pobrać, link macie w opisie. No i życzę miłej, <clears throat> życzę miłej gry, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!